Cześć wszystkim, z tej strony Krystajn, a wraz dziś ze mną jest Budowlaniec.
Siema.
Dzisiaj zagramy sobie o Jezu, ja już mylę w hide and seek, kurde. W tego. W BlitzSG. To już drugi odcinek z tej serii. Gra się chowamy. I...
Czekaj, nie wbijaj na razie na żadną.
Okej, wiem. Ojejciu, ojejciu, ojejciu. Widzimy się na arenie. Siemka. Okej, jesteśmy na arenie. Długo nam to nie zajęło. Ale wiecie, nie chcemy was zanudzać. Nie. Ja tak myślę, że będziemy nagrywali po prostu po dwie areny. Po prostu takie krótsze filmiki. Bo myślę, że wam nie chce się tak długo oglądać takich filmików. Mam żelazo. O, mam czajnowe buty. Złote buty. Dużo rzeczy mam. Dobry. Zaraz ci dam. O, mam dwa żelaza. Dwie czapeczki. To znaczy nawet trzy czapeczki.
Krycha, biegaj, biegaj.
I gdzie ty jesteś? A ja mogę zrobić sobie mieczyk. Żelazny.
Go dobra, gościu mnie zabił.
No naprawdę.
Mówiłem, biegaj. Czy ty...
No a co robiłem? Mnie też zabije. Muszę się siekierką bronić. A ucieka, ja mam dwa serduszka. Dawaj, dawaj, dawaj! Trzy serduszka miałem i zabiłem kolesia i mam diaksa. I dwa, i jedno gold jabłko. Ogarniasz to? A dobra, padłem.
Bo tutaj można wyrzucać itemy i potem i tak je wziąć.
Padłem, padłem. Wiem. Dobra. My się widzimy na kolejnej arence. Jak coś, to był mały fail, ta arenka się nie liczyła. Widzimy się na kolejnej arenie. Okej, jesteśmy na kolejnej arenie. Długo nam to nie zajęło, od razu wbiliśmy na tą arenę. I biegamy po spawnie, tak naokoło, wiesz po co,
No.
wiesz o co chodzi. No, udało mi się powiedzieć.
No.
Mam złoty, a nie, nie miałem, nie mam. No fuck, nic nie wezmę. O, mam melona i złoty hełm. Dobra, ja mam złoty hełm i melona. A ja biegam po spawnie. Właśnie widzę, że się tłuczesz. O, zostaw mojego kolegę. Ej, pomóż. Ej, uważaj. Plecy, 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 plecy. Uciekaj, uciekaj. Nie dasz rady. Uciekaj, chodź za mną. Biegniesz?
Chcesz spodenki?
Nie, bo ja zaraz będę miał, bo ulepszyłem sobie klasę. No właśnie, ulepszyłem sobie klasę Soldiera. Nikt za nami nie biegnie. Ale jakie spodenki?
Ale powiedziałeś, że ulepszyłeś.
Ale jakie?
Nie no, zwykłe.
A, to ja nie chcę.
Widzisz mnie?
Czekaj. Okej. Chodź.
Widzę typa, widzę typa.
Dawaj. A no, nawet dwóch. A nie, do wody nie wchodź. Tamtego, dawaj, dawaj, dawaj tego na moście.
Do wody skoczył.
Dobra, trudno. Jeden wyszedł. Dawaj tego Filipa. Okej, zabiję go. Nie bij mnie! A to... Ej, domu mnie, jakiś domu mnie bije. Ej, ja mam lagi. Dobra, zabił mnie.
Też mnie zabił. Lol.
Okej, takie małe o Jezu, takie faile. Dobra, widzimy się na kolejnej arenie. Będzie to ostatnia arena. Sorry za takie krótkie odcinki, no ale... Jest jak jest. Duży fail dzisiaj jest. Więc widzimy się na kolejnej arenie. Okej, jesteśmy z powrotem. Wbiliśmy na arenę. I cóż to ja mogę więcej powiedzieć. Gramy.
Ale dziwny spawn.
Tak. Znaczy normalny. Nie grałeś jeszcze na takiej mapie? Na tej mapie? O, dobrze, że dzień zrobili. O, mam dobre rzeczy. O, mam stone'owy mieczyk itd. Mam dwa żelaza. Mam stone'owy mieczyk. O, widzę cię, jak bierzesz skrzynki. Jak coś, to ci nie bije. Ej, uważaj! Ej, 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 ktoś mnie bije. Ej, uciekaj! Uciekaj! No fuck! No o nie, no! To jest fail, nie, jeszcze jedna mapa. Nie, ja się tak nie poddam. Wracam na kolejne mapce. Dobra, jesteśmy z powrotem. Serwer trochę laguje, to znaczy nawet nie trochę, bo widzicie, co się dzieje. Ale dobra, mniejsza. Jest jak jest, nie moja wina.
Postaram się kupić sobie premium, to budowlaniec może też. I będziemy grali na serwerach premium, po prostu premium, w tablicy z G. No bo ten serwer był kiedyś premium, a teraz jest tam premium, bo coś tam, nie wiem, co się stało i po prostu wiecie, jak to jest. Okej, zaczynamy. Dawaj na sam dół od razu. Oj, prawie miałem gold jabłko. Fuck. Mam siekierkę.
Ale lagi są.
No, mówię. Ale dobra. Ej, patrz, biegamy naokoło spawnu na dole. O, jesteś, siemka. Dobra, nie, gdzie ty jesteś? No gdzie ty?
W wodzie.
A, właśnie widzę. O, kurde. Czekaj, odsuń się. To go zabiję. Bij go. Tylko nie mnie. No fuck. Leży. No nie bij mnie! A to nie ty. O, zabiliśmy. Okej, za 10 sekund klasa.
Sorry, sorry.
Za 10 sekund klasa. Okej, dostałem klasę.
Ja jestem ubrany.
Ja też. Dobra, chodź.
Nie. W ogóle
O, tutaj są rzeczy. Ale jakieś słabe.
jak ciebie nie było, to w ogóle ja sobie tutaj znałem i ja obczaiłem, gdzie jest dużo skrzynek.
Spoko. O, tam jest koleś. Ej, ja jem chlebek. I dawaj na tego kolesia. Dawaj, dogonimy go. Jedziesz. Okej, o! O, dobra.
Czemu tu zabrałeś?
Czekaj, ja ci oddam. Tylko... A co ty masz?
Gacie mi dawaj.
Masz gacie?
Ale nie te, tamte.
No co?
Tamte dawaj mi gacie.
Weź, ale zostaw.
No daj te.
Masz żelazo za to. To jest lepsze, mówię ci.
Daj mi tamto.
No ogar, proszę cię. Mogę ci dać stonowy mieczyk, chcesz? Jeszcze jeden.
Nie chcę.
No to nie.
Ej, gdzie to jest? Ej, coś tu mam. A nie, tu nic nie ma. Ej, dawaj. Ej, dawaj do tamtej budowli, kurde, reklamy. Dawaj do tamtej budowli.
Do jakiej?
Tej wysokiej, weź czekaj na mnie.
Uuu, będzie parkour.
A, tu jest parkour? A, to nie. <laughs> Ej, chodź do tego domku, na prawo. Naprzeciwko tego, wiesz. Co w poprzednim odcinku zginąłeś tam. O, tu jest jabłko, właśnie! Coś mi się dzieje.
Krycha, jesteś ślepy.
Tu są jabłka. Co? No i co? Tu są jabłka gdzieś.
Zawsze musisz mi zabierać moje itemy.
Twoje itemy?
No.
Gdzie? Dobra, nieważne. Tu są gold jabłka.
Spodenki.
A nie. Dobra.
Mam marchew. Czemu nie byłeś tutaj na dachu?
Nie wiem.
Czemu? Gdzie ty jesteś?
Ej, laguje mnie.
Gdzie ty jesteś?
Okej, już nie laguje.
Ale ja mam pro klasę teraz.
O Jezu, przez te pioruny mnie laguje. Jaką?
Chainową.
O, gold jabłko. Ej, coś tu jest, coś.
Krycha, widzę ciebie.
Jestem w takim domku jakby.
A ja jestem tutaj na dachu. Krycha. Do góry popatrz.
No fajnie, widzę.
Ja idę do skrzynki.
To idź. Ja już stąd wychodzę.
Sła. Uuu, mam dwie strzały. Na drzewach właśnie są skrzynki. Tam jest skrzynka.
Ej, dawaj, chodź, schodź już z tych domków.
Nie, ja idę do skrzynki.
No chodź, bo zaraz jak mnie ktoś tu napadnie.
Ja idę do skrzynki.
Ja się boję.
Ja jestem Tarzan.
Ej, no weź. Schodź już powoli.
Jestem Tarzan.
Ja idę.
Nie, no spadłem.
Zabiłeś się?
Nie.
O, fajnie.
Trzy nowe budki mam.
A ja klatę.
Gdzie ty jest? Ej, chodź. Wyjdź z tego domku. O, Blitzstar. Dawaj, chodź na spawna zaraz. Idziesz.
Mm-mm.
No to ja idę, nara. Blitzstar jest lepszy.
Jest!
Co?
Nic. Spoko, mam dwa jabłka.
No i co? Mówiłem, że ktoś mnie napadnie, ogarze. I padam.
Mam dwa złote jabłka.
Dobra. Ja zakończę ten odcinek bez siebie. Dobra, to by było na tyle. Dzisiaj było ostro dużo faili. Sorry was za to, ale nie wiem czemu. Muszę właśnie ogarnąć te lagi. <coughs> No to nara.